Że zakładam rękawiczkę na głowę i ją pompuję nosem.
A, no.
To mogłem to zrobić skacząc salta czy coś.
A, spoko, no.
Nie no, salta nie. Nie zrobisz salta.
Nie no, zrobię.
Jak nie zrobisz?
Nie, bo nie wiesz, czy się wybie...
Skaczę!
Ho, witam was wszystkich na vlogu sześć cztery sześć, jestem Marcin Kuciński i dzisiaj po raz drugi już na hangarze będzie magia, ponieważ wpadli do nas Rozczarowani, czyli Just Eddie Show i Czarek Czaruje, którzy mają kanał na YouTubie, który tak się szybko rozwija. Są znani e, szczególnie na przykład z dostawania frytek za darmo. <laughs> Czarek i Eddie są świetnymi czarodziejami i dzisiaj wpadli na hangar, dlatego zobaczmy, co przygotowali magicznego dla nas. What? Co jest, zamknięte? Dobra. Abracadabra. Wow! Tak się magicznie wchodzi. Jest i ekipa, jest siostra, Olek, Eddie, Czarek. Wow! Co tu się dzieje? No, będzie to odcinek pełen magii.
To się nie dawaj.
Wow! Eddie od razu chciał zaprezentować nowe triki z skarpetami i pomarańczami.
To jest hipnoza. Śpijcie. Albo nie, nie śpijcie, tylko zobaczcie.
O wow! O. Patrzcie!
Każdy umie trzema, ja też.
Każdy, każdy, o, Olek też umie trzema.
Tak?
To zażonglujmy!
Ale artyści.
Ale teraz wam zademonstrujemy wszystkim nasze żonglerskie umiejętności. Znaleźliśmy jakieś owocki. Yeah! I am the one, the one, I am the one, I am the one, I am, I am the one. No miałem kiedyś fazę na to, żeby pouczyć się cyrkowych sztuczek. Coś tam, coś tam jeszcze pamiętam.
Kiedyś byliśmy razem z Marcinem w Karpaczu i on mnie właśnie nauczył żonglować, także...
O, właśnie. A później żeśmy sobie kupili Diabolo i rywalizowaliśmy, kto będzie lepszy. Teraz wam pokażę, jak magicznie założyć czarodziejom skarpetki. Abracadabra!
What?
Wow!
Jak to zrobił?
Jak ja to zrobiłem?
Magic!
No nie, nie, panowie, panowie, jeszcze raz, to ma być epickie.
X gon' give it to you. Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Czas zaczarować hangar! Poczekaj jeszcze. Cieszę się.
To jest początek, a ja już nie wiem, co się dzieje.
Cześć, Adrian, to jest mój kuzyn Czarek. E, pokażemy tobie wyjątkową iluzję.
Witaj!
Chciałbym, żebyś teraz pomyślała o jednej karcie. Są liczby i figury, tak? Pomyśl sobie jakieś, tylko proszę, nie myśl jakiejś takiej komercyjnej, typu Dama Kier albo Aspik. To są bardzo popularne karty.
Przyszło mi to do głowy. <laughs>
Świetnie, to znaczy, że nie jesteś jak dziewięćdziesiąt procent pozostałych osób. Powiedz, jaką kartę byś chciała, gdybyś mogła wybrać.
Dziewiątka trefl.
Dziewiątka trefl. Zobacz, ta talia jest pewnego rodzaju przepowiednią. Zwróćcie uwagę, moi drodzy, przed chwilą się poznaliśmy i ty powiedziałaś spontanicznie dziewiątka trefl. Jeśli widzisz układ wszystkich kart w talii, jest taki, że karty odwrócone są twarzą. Powiedziałaś dziewiątka trefl.
No nie! <laughs> O!
Chciałem, żebyś z tej talii wybrała jedną kartę, trzymaj jakąkolwiek. Dziewiątka trefl? <laughs> Nie, śmiało. E, zobacz. Mamy tutaj ósemkę karo, prawda? Umieścimy ją w talii i przełożymy ją. Tu. Jedna karta, zobacz, jest? Nie ma? Jest.
What?
Przełożę je ponownie. I zaproszę dłoń. Dwójka. Tak.
What?
O, to było dobre.
What?
A wiecie, jak to wygląda z odwróceniem uwagi? Zobaczcie. Jest tu, prawda? Czy możesz proszę swoją kartę popchnąć do środka? Idealnie w sam środek.
Popchnąć do środka.
Tak, tak. Jest tu czy tu? Nie, jest w moich zębach, zobacz.
Yeah! Ale wysoko skaczesz! Ty kangurze!
Słuchajcie, zamierzam założyć wow, rękawiczkę na głowę, po czym napompuję ją nosem. W pewnym momencie będzie ogromna i pęknie i będzie mnie bolało.
O wow.
O, o, o wow!
Oby nie bardzo.
Niektórzy mówili, nie, nie rób tego. Dajmy na hangarze.
Ale wszystko dla vloga.
Wszystko dla wyświetleń. Uwaga, rękawiczka na głowę. Spokojnie, widziałem to wczoraj na YouTubie.
Nie.
Wow.
O.
Skaczę!
O wow!
Pękła! Jest! Bolało mnie, bolało.
O nie!
O!
Daj, pomogę ci wyjść. Jo!
Miałeś takiego farta.
Tak jest! Idealny front flip!
Stwierdziłem, że nie ma co przedłużać tego odcinka, dlatego podzielę go na dwie części. Mam nadzieję, że pierwsza część wam się podobała. W drugiej części Czarek nauczy mnie rzucać kartami, a ja i Olek nauczymy go robić backflipa. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Followujcie mnie na Instagramie. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, żeby nie przegapić następnego odcinka z rozczarowanymi. I im więcej łapek w górę pod tym filmem będzie, tym następny odcinek będzie szybciej na kanale. A, i jeszcze, jeżeli jesteście zainteresowani, jak Czarek zaczarował dziewczyny z hangarowego bistro, to wpadajcie na kanał Rozczarowanych, link jest w opisie. W skrócie mówiąc, znowu dostali coś za darmo. <laughs> Także jeszcze raz pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz zasubskrybowaniu tego kanału. Będzie się na nim coraz więcej działo. No i oczywiście co? I do następnego!
Martin had a dream. Goddamn, I feel amazing. Damn, I'm in the matrix. My mind is living on cloud nine, and this nine is never on vacation. Start up that Maserati and vroom, vroom, I'm racing.